Hejka widzowie, to drugi odcinek z rozdawania zwierzaków. I już nam tutaj śpią. Trzeba ich porządnie obudzić. I idziemy po kolejnego zwierzaka. Mm, jeśli ta gra wam się podoba, możecie zostawić łapkę w górę. I ci, co jeszcze mnie nie subskrybują, bardzo chętnie mm, przyjęłabym tą subskrypcję, bo chcę zbierać do piętnastu subskrypcji. Brakuje już jedna subskrypcja. Już tylko jedna subskrypcja, więc mam nadzieję, że to się uda. Mm. No i w ogóle mam tu kadibarkę, więc przechodzimy do gry już. Dziękuję za te wszystkie subskrypcje, co teraz mi daliście, a ja idę dać pieska albo kapibary raczej dla kogoś. Więc idziemy, już mamy dwadzieścia trzy, a potrzebu-, potrzebujemy tylko dwadzieścia kolejnego pracownika. Zakupiony mamy całą, cały ogólnie wszystkich pracowników, teraz oni bę-, będą to za nas robić. Nie wiem, co dokładnie teraz będziemy musieli wynająć Restrocker. No pewnie będzie przenosić im zwierzaki. Tylko ciekawe, czy oni br-, po prostu pewnie będą tu kłaść prezenty, ja będę je rozdawać. Pewnie o to tu chodzi. Bierzemy kolejnego już zwierzaka. Mm, dobra, więc bierzemy kolejnego. Bo tu chyba można trzy naraz włożyć? Tak. E, obudź się. Obudź się. I się obudź. Dobra, idziemy po kolejnego zwierzaka. Proszę. Dobra, będę miała dużo prezentów do rozdawania. Dobra, idę już rozdawać prezenty. Mm, idziemy. Proszę. Uuu, już dziesięć. dziesięć monet, ale chyba ja daję mu dwa. Popatrzcie. Biorę od razu wszystkie. Czyli od razu biorę wszystkie prezenty i dostaję więcej. Mhm, dobra. Czyli ja idę dać im jak najwięcej zwierząt, a potem po prostu nie będę ciągle rozdawać, tylko wezmę wszystkie naraz i będę miała dużo kaski. Proszę. Siup. Bo potrzebuję teraz pięćdziesiąt monetek, żeby wynająć kogoś. Pewnie kto będzie brał te zwierzaczki i zanosić tutaj. Mm, bo na razie ja zanoszę. A, śpi tam i nie ma miejsca. Pobudka.
Zanosimy. Siup. Na razie to trochę nudne, więc y, ja już na chwilę zatrzymam filmik. Dla was to będzie sekunda, u mnie to będzie chwilkę. I jak uzbieram dużo prezentów, to, do, to ogólnie nie będę was zanudzać i widzimy się później, jak już będę miała dużo prezentów. Hejka, moim zdaniem y, już jest dużo prezentów, wiesz, odbierz wszystkie prezenty, mam już piętnaście aż. Zobaczymy, ile za to dostaniemy, komu by tu teraz dać. Możemy dla tej dużej dziewczyny. Wow, zarobiliśmy siedemdziesiąt pięć monetek, więc teraz możemy kupić już dużo y, rzeczy. Zatrudnij menadżera, o. On jest potrzebny, moim zdaniem. <laughs> Teraz będę sobie zanosić te zwierzaczki. I naprawdę fajna jest ta gra, tylko trochę mm, trzeba się napracować, żeby mieć to wszystko. I mogę w ogóle kupić, wynająć rest... A, on przenosi zwierzątka. Dobra, i co ja teraz mogę zrobić i kupić? O, mogę kupić kolejnego, jak będę miała dwadzieścia. <gasps> Uuu, jej. Mamy więcej. Kupujemy drzewko. Po co mi było to drzewko w ogóle? Zrobić przenośnik, nie mam tyle monet. Bierz prezenty. No i teraz dobra, to już będzie się robić. Komu by tu dać? Tobie. Bierz ode mnie. No bierz. No nie chcę ode mnie wziąć. To ty ode mnie weźmiesz. No bierzcie te zwierzaki. Już nie mam komu sprzedawać. Dobra, mamy. Mm. Do roboty. <laughs> Bo potrzebuję więcej prezentów. Więc dobra, teraz z <laughs> moim kolegą y, wezmę trochę prezentów, y, no, zwierzaczków i zobaczymy, ile będziemy mieli zwierzaków. Więc widzimy się później. Hejka widzowie, już ogólnie yy, zobaczymy, ile jest prezentów, bo tego nie patrzyłam, jest już pięćdziesiąt jeden prezentów, więc chyba już je bierzemy. Okej. Bierzemy, sprzedajemy, zobaczymy, ile za to dostaniemy. Mam pięćdziesiąt dwa prezenty. Czekaj, gdzie są moje... Gdzie są moje prezenty? Czy wy też to widzieliście? Czy mi znikły prezenty, jak przeszłam? Czy komuś sprzedałam? Nie, no nawet nie mam pieniędzy.
Ha? Ej, ktoś mi może ukradać te prezenty, czy o co chodzi? No dobra, no tyle czekałam. Więc co, widzimy się jeszcze później chyba, aż będę miała też z pięćdziesiąt prezentów znowu, bo... Ej, on znikła. Mm, a sprzedam tylko te cztery prezenty i już. No czemu oni nie chcą prezentów ode mnie? O. Więc widzimy się później, jak znowu będę miała z pięćdziesiąt prezentów. Yy, hejka widzowie, już mam za to sześćdziesiąt jeden prezentów niż pięćdziesiąt dwa, więc zobaczymy, może ktoś mi nie ukradnie. Uwaga. Dobra, mam te prezenty. Sprzedaj. Sprzedaj. Póki mi znikną. <laughs> Dobra, z trzysta piętnaście. Spoko. Spoko. Yy, teraz w ogóle tak ktoś do, do mnie przyszedł. Idziemy tam sobie wykupować różne rzeczy. Poszło trzysta, trzysta. Pracownik. Pracownik. Nie, już nie mam za bardzo kasy. Ale dobra. Mm, poczekaj. No i to ogólnie tak w tej grze trochę polega, żeby no, czekać. Mm, no po prostu czekać, bo te pieniądze nie zbierają się tak szybko. Mm, właśnie trzeba pewnie zatrzymywać. I znowu mam dużo pieniędzy. Niech oni już mi tam robią. Mam dziewięć prezentów. dziesięć. Bierzemy i sprzedajemy. Hopś, hopś. Mm, dla niej. Dobra. pięćdziesiąt. Mm, <laughs> Dobrze, więc ja chyba już będę kończyć. Jeśli chcecie kolejny odcinek, zostawcie łapkę w górę i ci, co jeszcze mnie nie subskrybują, mogą zostawić subskrypcję. Już będę kończyć. Pa, pa.